Witam w kolejnym odcinku z serii robót garażowych. E, jako że K T M-a nie robimy, bo <laughs> za dużo roboty. Te są gotowe. No to jeszcze, żeby zająć się w końcu Simsonem. Simson się pojawił niedawno w sumie na kanale, ale mamy już go bardzo długo, bo dziesięć lat albo lepiej. Mm, no tylko, że ma problemy z jeżdżeniem. No jak można zauważyć, kolanko jest takie osmolone. Więc wszystko wskazuje na to, że uszkodzony będzie simmering. Lewy simmering, ten od sprzęgła tutaj, o. No i plan jest taki, żeby to wymienić. Tylko jest problem taki, że nie mam simmeringu, więc trzeba się do sklepu pojechać. A uszczelki znalazłem jakieś do kapy. Także ja się zaraz wybieram do sklepu i bierzemy się potem do roboty, rozkręcamy. No oczywiście test będzie dopiero jutro, no bo nie ma tego. Znaczy silikon musi wyschnąć, aż zalejemy olej. W sumie oleju chyba też za bardzo nie mam, a może coś znajdę. No i zobaczymy, to może być też jakaś nowa seria, bo w tym Simsonie jest dużo więcej roboty. Trzeba zrobić instalację i takie tam drobne rzeczy. Przegląd przede wszystkim, żeby szło jeździć sobie w tym sezonie jeszcze, jak za starych czasów. Także dobra, ja się wybieram do sklepu zaraz i widzimy się za jakiś czas.
To nie jest ważne. Polto.
Yy, postanowiliśmy sprawdzić i nagrać przed i po.
Remont Simmeringa.
O kurde. Wężyk nie był z paliwa podłączony.
Wow, wow.
Wylało się krysiaka trochę.
Czy jest Krysiak?
A. No to jest mikstura wszystkiego.
No.
Nie, ssanie? To ssanie chyba nie działa. A kluczyki może bym wziął. Zapomniałem, że to jest taki, wiesz, to nie jest romet.
No tak.
Pokaż, jaką blachę jeszcze ma. Ty, ale ostatnio coś nie oszczyłeś na tym filmie z K T M za bardzo. Dobra. Chciał. Teraz. Nie.
O. No to pych. I jest pan Zbych. No to pych.
Drugi test.
Przepraszam, dajesz gazu? I on tak... Tak... Dopiero na wolnych zaczyna jakby chodzić. No i dymi na biało fest. Pobiera, pobiera. Jest pobór. Dobra, to olej się rozgrzał przynajmniej, do spuszczenia będzie łatwiej. Jesteśmy w garażu i można zauważyć, wyciek oleju z kolanka jest znaczny. To zaczynamy od spuszczenia oleju. Nie wiadomo, co tam w środku jest w ogóle. O kur... O, ale ktoś dowalił to kiedyś.
Ciekawe kto.
No. Ty, taki świeżutki w miarę.
No.
Dziwny. A może paliwo się miesza z olejem, dlatego taki jest. Teraz przez ten simmer.
Nie wygląda źle.
Pieprzny baniak od razu. Dwunastka, a nie trzynastka, jak wielu z was myśli, pewnie. I objeżdża gwint potem. Czy się frez śrubie. O. Dobra. Tak to trzeba robić. No, olej fajnie zleciał, bo się rozgrzał, więc polecamy rozgrzać silnik przed puszczeniem oleju. I w Simsonku mamy takie po odkręceniu wszystkich śrubek miejsca na śrubokręt, żeby wsadzić.
Tam są takie... Dokładnie. I przekręcić. Pik.
O. To jest prawdopodobnie winowajca.
Ten dziot.
Ten simerik. Od nowości nie rozpoławiany. Chciałem tylko dodać.
Ma prawo się zerwać.
Ma prawo, no ma prawo, ma prawo, no. Pytanie, jak ta zębatka zejdzie, czy trzeba będzie coś kombinować, czy nie? No.
No i cyk.
A tak to trzeba kombinować, wkładać, napieprzać, nie wiadomo co. Słychać ją. Ściągasz, ale nie mam go. I co teraz?
I teraz to jest chuj.
Co?
Leży wideo.
No nie, tam mają ściągacz do tego specjalny.
A to... Tak, tak, tak.
Dobra, jednak mamy ściągacz.
O. Zamieniony w otchłani.
No, był.
Zębatkę mamy. O, już palu, paluszkiem zdjętą.
Zejszło.
Zejszło. O, ale wyskoczył fajnie. Jaki jest stan tego simringu?
Wypowiedz się.
Zaraz ekspert oceni już.
Elektryk wideo to jest chuj przy tym.
No. Wydaje mi się, że on był w ogóle za ten, za płytko wsadzony. Ale tak poza tym, no to te wargi widać, że trochę wyjechane, no. Ale twardy nie jest. Czy to jest D R? Olej ekologicznie zlewamy.
Do dializy.
Laboratorium wysyłamy potem.
Tak, tak. Później to przetwarzają na ekopaliwa.
Tak.
Włączony.
Simering umieszczony.
Jest na miejscu.
Ale strasznie głęboko wszedł, więc zamontujemy ten stary simering.
Żeby podwójnie Doszczel...
No, doszczelnić go, żeby miał taką kompresję.
<laughs> doszczelnić. Jeszcze silikonuję wokół. Żeby go doszczelnić jeszcze potrójnie. Ale poczwórnie, bo tamten też silikonu dostał.
Tak. Czterokrotne uszczelnienie. Dobra, będzie git.
Tak.
Czas na montaż kapy. Grudka musi się zrobić.
Daj mu więcej. Nie bądź taki skąpy.
Przeciwnikom silikonu mówimy nie.
Jak nie silikon, to co? Znasz na odpowiedź?
Hermetyk?
Przód.
Kiedyś na to złożyłem, to tragedia. No, to jest uszczelka, nie to co z tego jak Motors. Jacka żołędzia nie pasujące uszczelki.
A skąd to jest? Z D D R.
Pff, nie wiem, z mojego... Z, możliwe. Z mojego zbioru są.
I fa.
Dobra, mamy tu już tam kolejny dzień. E, tu już wszystko wyschło, więc nalewam oleju. osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt, jakiś tam, coś jak Hipol pewnie. Mm, nalejemy, przejadę się, zobaczymy, jak będzie fajnie chodzić, no to może jakieś, jakaś wycieczka z GoPro nawet wleci. Tutaj oczywiście lejemy do kontrolki, aż się zacznie wylewać. Nie do tego.
Poznaję nowe światy. Tworzę nowe budowle. Uczę się każdego dnia. Rozwijam swoje pasje. Cieszę się z małych rzeczy. Pokonuję swoje bariery.
O. Full. Jeszcze się okazuje, że paliwo się w końcu skończyło, więc trzeba dotankować. Z dwa litry wleję. W ogóle naprawdę spoko jest ten olej. Chyba go zamówię, bo ani mi nagaru nie zostawia. I cenowo też jest bodajże przystępny, więc trzeba zamówić. Dobra, w sumie to jest lipa. Chyba dalej jest to samo. No ale przejadę się trochę dalej, może wypali tą resztkę, może się yy, naprawi. Jeszcze montuję tylko tą końcówkę, bo głośno chodzi. No, wróciłem z prób. No niestety nie da. Nie nada. Dalej jest to samo. Bierze olej. O. I tu też. Dlatego trzeba będzie go rozpołowić. Niestety prawdopodobnie bierze on olej na, na połówkach, na karterach, na uszczelce. Tak jak mówię, to się nigdy, nigdy jeszcze nie rozpoławiany, więc no ma prawo. W następnym odcinku z Simsonem, nie wiem kiedy on będzie. Bierzemy się za rozpołowienie silnika. No i za taki powiedzmy remont szybki. Także to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do zostawienia, do zostawienia subskrypcji, komentarza, lajka, odwiedzenia naszego Instagrama. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.